Poruszymy dzisiaj temat lokalny z mojego powiatu, gmin Brzeg i gminy Skarbimierz. Od wielu lat Brzeg stara się o obwodnicę Brzegu i dodatkową przeprawę mostową. Ale to skrócę, bo to gdzieś kilkanaście filmów niżej jest, jak poruszam ten temat. Ale do czego zmierzam? Przez tyle lat tak naprawdę, którą blokuje tą drogę jedna, jedyna osoba, czyli wójt gminy Skarbimierz Andrzej Pulit. I chodzi o to, że włodarze miasta Brzeg po tylu latach obudzili się nagle i zaczęli mocno protestować na rondach i drogach dojazdowych do gminy Skarbimierz, że chcą odwołania wójta, że to on blokuje budowę tak ważnej drogi z tak ważnym, dodam, mostem, czyli dodatkową przeprawą przez Odrę. Ale jeśli my informowaliśmy, żeby może, jeżeli wójt składa kolejne odwołania do decyzji środowiskowych, raz, drugi, i to oczywiście wszystko trwa, może trzeba było się zainteresować o tym dużo, dużo wcześniej, a nie robić tak naprawdę jakieś tam spotkania z wójtem. Wójt obiecywał, mówił, że ma swoją rację i on nie ustąpi, że ta droga ma iść tędy, nie tędy. A powiedzcie mi, czy nie ma służb w kraju, które miałyby możliwość sprawdzenia tych gruntów, po której tak mocno upiera się wójt i tak mocno tak naprawdę dyrekcja chce puścić drogę. Myślę, że są takie służby, żeby sprawdzić, dlaczego tak jednej osobie zależy na wariancie jednym, a Generalnej Dyrekcji Dróg na drugim. Ale zmierzając do sedna. Włodarze miasta Brzeg. Jak dobrze wiemy i znamy przepisy, między innymi jest to bardzo ładnie napisane, że jeśli wójt odwołuje się do sądu administracyjnego, to nie wstrzymuje procedur przetargowych, przygotowawczych. Wystarczy to zrobić. I podejrzewam, że dyrekcja dróg i autostrad to w tym momencie powinna robić. A włodarze, między innymi burmistrz, starosta i radni, protestowali o 5:30, robili protesty na drogach dojazdowych mieszkańców Brzegu do zakładów pracy, które znajdują się w gminie Skarbimierz. Czyli tak naprawdę zrobili protest, który w jakimś stopniu miał uprzykrzyć życie własnym mieszkańcom, ale nie uprzykrzyć życie wójtowi, który tak naprawdę de facto od kilkunastu lat blokuje budowę tej drogi. I teraz wielokrotnie w komentarzach napisałem, że powinni taki protest jak najbardziej mimo podziałów poinformować wszystkie środowiska, które są zainteresowane i zrobić wielką pikietę uprzykrzającą życie wójtowi pod domem albo wyjazdowo ze wsi. Są dwie drogi wyjazdowe ze wsi. Wystarczyło zablokować jeden wyjazd, zablokować drugi i już by taki nie był uśmiechnięty, bo podejrzewam, że jadąc rano do pracy, wójt to miał uśmiech od ucha do ucha. Bo jeśli robi to na złość, i to robi nie tylko na złość mieszkańcom Brzegu, ale robi również na złość mieszkańcom gminy Skarbimierz, bo my też jeździmy do Brzegu na zakupy, stoimy w korkach. Jeśli do tego czasu nikt tego nie zrozumie, to niestety my jako zwykli mieszkańcy nie mamy na to wpływu. Więc drodzy włodarze, pochylcie się nad problemem, zgłoście to na odpowiednie służby, które dodatkowo, oprócz procedur przetargowych, zbadają faktyczny stan, dlaczego wójt tak usilnie się wzbrania do budowy tej drogi. Myślę, że po części to Wam wyjaśniłem i pamiętajcie, to tyczy się do wszystkich. Jeśli jest wspólny cel dotyczący każdego z nas, to zgłaszajcie się do każdych środowisk, które są zainteresowane, a nie róbcie tego, aby sobie zrobić PR, że tak mocno walczyliście o tą drogę, bo przez ostatnie lata nic praktycznie nie robiliście. Nieliczne osoby robiły coś w tym temacie. Chwała Wielkiej Polsce.